Witam Was, tutaj EnnardDwa, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Tak, to już trzeci odcinek z Secret of the Mimic i na razie fajnie się w to gra. Naprawdę fajna grafika, dobre jumpscary. No i cóż. Montując odcinek, się skapłem o pewnej rzeczy. Tej, której nie mogłem przejść na początku filmu. Tej z Jackie. Bo tam jest taka dziura na ścianie. Dziura w ścianie. No, na ścianie dziura. W ścianie jest dziura i przez nią trzeba przejść. A, chyba trzeba przejść. Nie wiem, zbieram te sekrety jakby, bo w sumie no to... No bo jakby za to jest osiągnięcie i chyba ending. Upgrade, permission. Kurde. To jest akurat <laughs> jedna z łatwiejszych tych, tylko robię już ją, kurde, setny raz. No i permission upgrade, repair upgrade, access granted. Dobra, mamy już drugi upgrade end. Okej. Pieprzysz to. No i mamy tutaj, jak widzicie, repair. Permission, dobra. Mamy iść tutaj. Czy się kurde tak rozglądałem, no bo jakby coś w tym oknie było. A i taka ciekawostka, tu są niezbyt istotne plakaty, to, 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 to. A ciekawi nas ten plakat. Join us at Fredbear's Family Diner, czyli Fredbear Family Diner już istniało. Dokładnie tak. Kurde, tak dziwnie to wygląda. Za okna, ale okej. Skupmy się jakby na tym pomieszczeniu. Repair permission, okej.
Welcome, new user. Do you need a snappy delivery?
Super, trzeba teraz zasilić. Sekund. Zasilić. Sorry, ale kurde, mam straszną chrypę.
Super. I found you. Nie. Ale ją. To jest. Się. I. Ej. Aha, dobra, to się skakać. Miał być? Tak, chyba. Chyba. Tak. O. Obudziłem się. Dziwne trochę, że w sumie Jackie nas nie goni. Nie. Na to nie czas, Jackie. Nie, you don't got you me. Got you. You don't got you. <laughs> A, nie no. You don't got me. Co ja w ogóle gadam? Nie no, ale dosłownie ta ręka się kurde tak z tym Hugim Wugim kojarzy. Ja pierdzielę, mam dosłownie zawał. Lakczy. Lakczy to. Ale to trochę przycina. Dobra. Jakby lepiej. Gra jest to, no nawet nowa. Dlatego no trzeba jej. Ona będzie lagować. Dostała już jednego patcha, ale. What? What? Aha. Ja tu chyba nie mieszkam. Chyba. Drugi raz. Oj, będą próby, będzie dużo prób tego. Gdzie miałem iść? Ja jestem tam. Nie, tu mam iść. Jak to jest kurde detale. <laughs> No, w sumie. Jakby kurde, nie jakby. Wiecie, dosłownie w większości gier da się skakać, dlatego ja kurde spację naciskam. Dosłownie spację naciskam. Bo jak widzę już, że ktoś biegnie, to kurde, no skakać. Nie, ja się nie zatrzymuję przed tym jakby.
Nie, ale Jackie widzę. Mam gdzieś tu jakoś iść? Chyba nie. Chyba nie. A ja tu mam crouching. Ja pierdzielę. <laughs> Tu się dosłownie przestraszyłem, jakby kurde, tak idę, idę i nagle jumpscare. Nie wiem, czy on powróci. Szybciej się iść nie da, bo jakby tu nie da się, jakby jest tylko W, nie da się shift. A tu jest jeszcze takie, że ja muszę podnieść tą myszkę. Może Ctrl i Shift. Nie. Shit. Jaki? Ja żem po prostu ciągnął swoje życie, nie? Ja sobie chyba czułość w... Continue. Aha. Chyba, że tak. No, muszę się iść, nie? Jackie coś... Nie, bo ty wyłazisz. Ty stąd wyłazisz. Tu jest wentylacja. No właśnie. Muszę tu kontrolę, muszę. Czemu ja się nie mogę ruszać?
Arnold, pick up. Over.
To jest jedna chyba z lepszych postaci, kurde. Już myślałem, że to jest dosłownie sen, nie? Kurde, budzę się tutaj. Nie ma nic, a tutaj takie papiery.
Arnold, wake up.
No papiery, kawałki sufitu.
Get up, Arnold.
Pierwsza już jest. Zwróćcie uwagę.
Awesome. Glad to see you made it here without any complications whatsoever.
Co tam się działo? O.
So we did some digging to learn more about that bothersome endoskeleton that keeps relentlessly pursuing you.
From what we can tell, it was designed to keep Murray's son entertained while Murray worked. It would mimic the actions of those around it. At some point, the endoskeleton was exposed to some sort of violence, the details of which are a little fuzzy. This mimic endoskeleton then copied that violent behavior. We came up with some great ideas on how to protect yourself. Unfortunately, we came up with those ideas before the last technicians were sent in, and they ended up with less than positive results. So it seems that maybe distraction and avoidance are your best tools, as a direct confrontation will likely result in the loss of some limbs. The previous technicians considered it an honor to lose limbs in the service of their company, and I'm sure they would tell you that themselves if they hadn't died from blood loss. We expect you'll succeed where they failed. 1 out of 3 Fazbear employees has confidence in you, so go get 'em, Tiger. I found the location of another upgrade station in the showrooms. You can get there if you head back through the welcome show. That's the room where you entered the building. Check the monitor. I'm sending you a camera feed. Go there. Over and out.
Okej, czyli jakby musi dowiedział się więcej o tym endoszkielecie i Edwin jakby stworzył go po to, aby po prostu Edwin stworzył go po to, aby pilnował jego syna. Welcome show. Mamy tutaj taki, nie wiem, znacznik. Mamy dwa piętra. Welcome show, czyli musimy wyjść z tego jakby. Pójść takim korytarzem. Okej. Nie ma problemu. Bo tutaj tego nam nie zaupgrade'uje, okej. My mamy pójść, dobra, tędy. Tędy, co ten słoń był. Tutaj byliśmy już. Theater. Teatr. Jeszcze nie mam. A, to jest to z kodem, dobra. Dobra, że... Bo tutaj szliśmy do windy i przy okazji, nie wiem, na szorcie to było widać. Ja żem się męczył z tym kodem, bo totalnie okazało się, że nie trzeba tego kodu.
Nie da się tego otworzyć. To jest przednajlepszy upgrade. Admin. Mamy tak. Basic Security Repair Creator. To następny będzie Creator, potem Admin i Executive. Czy tak się to czyta? Nie wiem. No, Executive. Tutaj potrzebujemy tego admina. 2. Tu jest, ale tu się nie da przejść. 2, 5, 1, 9, 9. 2, 5, 1, 9, 9. Tak, dobrze mamy. Jedną dziewiątkę, drugą dziewiątkę, na widzie mamy 1 i tutaj mamy 5. 2, 5, 2, 5, 1, 9, 9 spróbujmy. 2, 5, 1, 9, 9. 2, 9, 9, 5, na przykład 1. To może 2, 1, 5, 9. A może 2, 9, 9, 5, 1. Nic nie działa, super. 2, 2, 5. Może tu coś będzie. Tu widać. Tu trzeba by było coś. Mamy dziewiątkę, tak. Nie, tu już nie możemy wejść. Chyba że coś przeoczyliśmy. Tu. Nie, tu jest 2. Na jakiej podstawie ja mam znaleźć kolejne cyfry? Fredbear's Family Diner. Okej. Jest jakiś prezent, ale ja do niego nie przejdę.
Jest jakieś zlecenie. Może tutaj coś? Tools. Crank. Ale to nam się chyba tutaj nie przyda. 4. To może będzie 4, 2. 4, 2, 5, 9, 9. 4, 2, 5, 9, 9. Może będzie tak, dobra. 4, 2, 5. Dobra, zrobimy tak. 4, 2, 5, 9, 9. To może tak. 4, 2, 9, 9, 5. Może od tyłu. 9, 9, 5, 2, 4. Może 2, 4, 5, 9, 9. Tu mamy 4. Tu mamy 2. 4, 2. Może 2, 4. 2, 5, 4, 9, 9. Kurde. 2, 5, 4, 9, 9. Może 4, 2, 9. Chyba że brakuje jeszcze jednej liczby kodu. Nie sądzę. Tu też coś mamy. Tu coś walło. XD. 2 może, 2.
5, 9, 9, 4. Może numery też. Może tak. 9, 9, 5, 4, 2. Ty kurde, nie wiem.
Nie wiem, na jakiej zasadzie ja mam ten kod jakby dać. 2, 6, 2, 9, 4. Na necie patrzyłem, kurde, nie wiem, totalnie, nie rozumiem tego. Nawet nie wiem, czy ja tu miałem iść. Jakiś taki. Bo trzeba otworzyć. Co tu jest? Jakiś safe. What? Creator. No już. Nie mam creatora. To odłóżmy to tutaj. 3. What? Totalnie nie rozumiem. Tajemniczo ukryte schody. Może? Ile to jest pomieszczeń w ogóle? Poukrywa. To jest ta upgrade station. Jak wygląda? Welcome show update. Reset show. Mogę zjechać w dół. O, jakiś drewno to. O, jakiś krawat. Jakiś kapelusz. A, trzeba wyciągnąć, dobra.
Nowy kapelusz mamy. Okej, zmieniam. Się w tej chwili. I sobie chodzi. Okej, myślę, że na tym sobie skończymy. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu. Cześć. I pa. To na tyle. Możecie kliknąć w jeden z filmów, który wam się tutaj wyświetla. No to muszę jeszcze raz zobaczyć. No i odłożę to tu.